Siema, dzisiaj wam pokażę mój pokój. Jest trochę syfu, ale co tam. Dobra. Dyn, dyn. To jest ogólnie moja szafa brudna. To jest moja klasa. Jak widzicie, wszyscy z Anglii, nawet napis z Anglii. Tutaj są wszystkie moje szkoły z Anglii, w których byłem. I tutaj była zerówka moja. To jest moja po prostu szafa. Biurko, też trochę syfu. A co? PlayStation, telewizor. Ładuje mi się Polskie Siły Specjalne. Tutaj jest moje łóżko. Tutaj jest taka baza. Lego, którym już się nie bawię. Biurko. Krzesło. Pod biurkiem. Kupowałem koszulkę Reziego. Mam ją nawet założoną teraz. Bardzo fajna. Polecam kupić. No i to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia.